Halo, z tej strony Carlos, witam was w kolejnym odcinku z gry Fortnite. Ze mną dzisiaj jest.
Mateo, siema!
Ale dzisiaj Mateo nam nie będzie w ogóle potrzebny. Dzisiaj pokażę wam moją całą szafkę. Pamiętajcie o łapce w górę z subem i z dzwonem. A ja zaczynam wam pokazywać. Mam Deadpoola jako pierwszego. Bez maski, tego szarego, wszystkie style do Deadpoola mam. Mam As przestworzy. Halloweenową też wersję jeszcze i zwykłego. Mam barwy bojowe z ratowania. Dowódczyni drużyny różanych też z ratowania. Fuzja. Wszystkie style. Pani Driftka z 10. sezonu. To jest pierwszy styl, drugi styl, trzeci styl. A innych to już nie mam.
Nie ma.
Następny jest zwykły Midas, czarny Midas i cały złoty Midas. Następna jest Sorana, taka bardziej wojskowa i biała. Następna jest moja Maja. Pewnie na odcinku jakimś widzieliście. Mam ninja. Mam agenta Skórka. Prawie wszystkie style oprócz złotego. Mam jeszcze Bilę numer 8 kontra Strach. Zwykła Bila, biała Bila. Tej nie odblokowałem. I taka z koronawirusem. No z wirusem po prostu. Mam Brutusa. Wszystkie style oprócz czarnego. I tu jest DJ Lama. To coś tam. Mam takiego. Mam jeszcze takiego. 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 Jeszcze są wszystkie kombinacje. Można tak. Można dać tak, tak. Mam jeszcze Kamea kontra Elegantka. Tej nie odblokowałem. I tą odblokowałem. I taką. Mam mięśniaka.
Mam pana Burgerka. Mam Sky. Na odcinku wczesnym mówiłem. Mam jeszcze podniebną. To jest to samo, tylko inny styl, przepraszam. Złota Sky, zwykła Sky i mroczna Sky. Choinka, TNT-na, zwykła, czarna i złota cała. Mamy tu taką jeszcze panią. Mamy X-Lorda. Mój kolega bardzo go lubi grać nim.
X-Lord?
Tak, X-Lord.
Aha, X-Lord. Z którego? Piątego? Czwartego?
Z 10.
A.
Zamaskowany cień. Skrzydełka są do niego. Kisiel kontra szlam. Zły kisiel i fajny kisiel. Bombowe barwy. Cisza. Odtrutka kontra toksyna. Jest zwykła. Taka już niefajna i no i mroczna. Pana Pałucha rybnego. Mamy jeszcze plażowe barwy. Płetwy. Płetwny. Dobra. Zabójca, pomijmy go. Iris, pstroczka. Punktujący piechur. Tylko ci, którzy mają PlayStation 4, mają go. Mogą go mieć. Rafa. Piłkarka. Turk kontra Ropyw. Taki. Pani wełniana wojowniczka. Wędrowniczka kontra ryzykantka. Są dwa style. Aura z edycją stylu i komando.
Którą kupił sobie wczoraj.
Następne to jest kula fuzji. Takie. Plecak pustynny potok. Ostatnio kto ten plecak ma, to dostał niedawno takie style. Jest jeszcze podręczny plecak. Pościg. Sichowie. Nie wiem. Najwyższy porządek. Torba ze złotym sztyletem.
Mamy torba Asa przestworzy. Przypływ gwiazd. Potyczka. Katany Deadpoola. Bananowy bagaż. Złoty nieodblokowany. Deska na plecy. Jest taka i taka. Mamy detonatorba. Detonatorba. Zwykły, mroczny i złoty. Mamy Kitsun. Aha, Kitsun. Taki plecaczek, fajny. Polecam. Kocie figle. Miauśniaka. Pana Burgerka plecak. Skrzydła. Pana Brutusa. Plecak przygodowy podniebnej. Plecak z meczami. To jest tej... Nie pamiętam jej. Plecak kula. To jest tego gościa z koronawirusem. Z wirusem, o. Jest deska antidotu. Są katany ninja. Jest worek trofeów. Śniegowy kryształ. Sztydła. Dobra, nie będę gadał. Po prostu sobie oglądajcie.
Mi się nudzi i gram w gierkę Deadpoola.
To są wszystkie moje plecaki. Teraz kilofy. Taka.
Kur...
Takie nieodblokowane, ładne kosy. Krucha krainka. I ostatnie dwa. Chyba. To jest Spirale Fuzji, Saku Millennium, T-Shipper, Cyklon Astro World, Smokorożec, Szalona Ósemka, Oścista ryba. Oli. Mistrzowska składanka. Metalowy motyl. Bomby poszły. Złomolot 2020. Blacha z graffiti. Lamorożec. Pośpieszny. Mroczny łowca. Okiść. Róża lotnia. Różana lotnia. I tylko ostatnie, bo emotek wam nie będę pokazywał. Może w innym odcinku. To są takie, takie i takie. Szlam. Torba. Bile. Neorurki. Nakładka. Literowy makaron. Dna. Bombonierki. Błysk szczeliny. Płatki. Popcorn. Punkt zerowy. Widmo. Wybuchowy skok. Zarzut bitów. No i to jest na razie moja szafka. Emotki w innym odcinku. Graffiti na broń w innym odcinku. Sztandary w innym odcinku. Muzyka w innym odcinku i... O! Ekran wczytywania też w innym odcinku. No to widzowie, my już się żegnamy i widzimy się w następnym. No i pa pa!